Jaka jest różnica między rękojmią a gwarancją? Tłumaczy Marek Niechwiej.
Prawa konsumentów chronione są przez rękojmię i przez gwarancję, ale tak naprawdę większość z nas zupełnie nie dostrzega różnicy między tymi uprawnieniami klienta. Proszę powiedzieć, na czym ona polega?
Podstawową różnicą jest to, że rękojmia powstaje z mocy samego prawa, to znaczy w momencie kupna towaru jest, jesteśmy chronieni instytucją rękojmi. I w tym momencie możemy dochodzić swoich praw od yy, sprzedawcy, prawda? Czyli jeżeli rzecz jest niekompletna, jeżeli jest wadliwa, dochodzimy praw od sprzedawcy. Natomiast nie od producenta.
Czyli nie od producenta.
Natomiast gwarancję daje nam producent i wtedy w tym momencie zmuszeni jesteśmy do niego się udać, ażeby daną rzecz albo wymienił, albo naprawił, ewentualnie odstąpić od umowy, którą zawieramy.
A jeżeli przychodzę do sklepu, na przykład, nie wiem, z butami, które rozpadły się po miesięcznym użytkowaniu, to mogę sobie wybrać, czy korzystam z rękojmi, czy z gwarancji, czy, czy jest jakaś kolejność?
Tak. Tak, nie ma kolejności. Mogę sobie wybrać, którą instytucję biorę pod uwagę, natomiast y, mogę żądać i z jednej, i z drugiej, y, jednego i drugiego tytułu y, właśnie y, za, zabezpieczenia się. Natomiast y, jeżeli zostanę zaspokojony na przykład z rękojmi, no to już w tym momencie nie mam podstaw do żądania z gwarancji. I na odwrót, jeżeli korzystam z gwarancji, to już nie z rękojmi, jeżeli zostanę zaspokojony z tytułu gwarancji.
A kiedy sprzedawca może być zwolniony z odpowiedzialności z rękojmi właśnie?
Są takie przypadki, kiedy klient mógł albo wiedział po prostu o istniejących, o istniejących wadach. W tym momencie, jeżeli on godził się na to, że rzecz jest albo niekompletna, albo właśnie jakaś uszkodzona, to rękojmia nie obejmuje. To znaczy klient czasami na przykład podpisuje oświadczenie, że godzi się ze stanem technicznym rzeczy. Wtedy, jeżeli faktycznie takie coś podpisuje, no to domniemywa się, że godził się na wszystko, co tam w środku istnieje, a zatem y, może odmówić y, sprzedawca y, udzielenia rękojmi.
A czy brak obsługi instrukcji, na przykład jakiegoś urządzenia A G D w języku polskim, czy można to uznać za wadę?
Można. W tym momencie rzecz jest niekompletna, a zatem jest wadliwa. To znaczy ja mam prawo żądać instrukcji w języku polskim.
W ramach rękojmi.
Tak, w ramach rękojmi i na ten temat też wypowiadał się Sąd Najwyższy, orzekł, że właśnie brak instrukcji w języku polskim w tym momencie jest wadą rzeczy, ona jest niekompletna.
Ale czy nie wydaje się panu, że wielu polskich konsumentów nie zdaje sobie sprawy z tej instytucji rękojmi i raczej idąc do sklepu, reklamując jakieś towary, zawsze powołujemy się na gwarancję, a nie korzystamy z rękojmi właśnie?
Tak. Przeważnie tak jest. Nie, nie rozróżniamy tych dwóch instytucji, mówimy zawsze o gwarancji. Natomiast tak jak powiedziałem, gwarancji udziela nam producent. Natomiast jeżeli my mamy kartę gwarancyjną, podbijamy i tak dalej, to wydaje nam się, że to jest skuteczne. Często też producenci wprowadzają nas w błąd, dając na przykład rok gwarancji, w momencie, kiedy teraz już jest, będąc w Unii, mamy dwa lata gwarancji na przykład na sprzęt A G D. Więc niezależnie od tego, co jest napisane na karcie gwarancyjnej, ta gwarancja obejmuje dwa lata.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.